Wziąłem skuter i ruszyłem w Bieszczady.
Przejechałem kilka kilometrów i naprawdę jest tutaj cudownie.
Powiem wam, że to był strzał w dziesiątkę. Z perspektywy jednośladu okoliczna przyroda wygląda przepięknie. Udało mi się przejechać około 200 kilometrów. Wystartowałem z Leska, bo chciałem zaliczyć tak zwaną Wielką Pętlę Bieszczadzką, którą niektórzy uznają za najpiękniejszą trasę w Polsce. Po drodze zahaczyłem między innymi o Ustrzyki Dolne i Muzeum Przyrodnicze Bieszczadzkiego Parku Narodowego. Polecam, bo jest bardzo fajnie zrobione, a często pomijane przez turystów. Później były lutowiska, tu też są obłędne widoki. Między Brzegami Górnymi a Wetliną znajdują się słynne malownicze zakręty, coś niesamowitego. Jechałem na luzie bez spiny i wam też to polecam, bo w ten sposób dostrzeżecie więcej. Skuter możecie wypożyczyć choćby w Lesku. Da się, choć wyboru wielkiego tam nie ma. Mam takie poczucie, że skuter to nieoczywisty, a bardzo fajny pomysł na wyprawę po Bieszczadach. A więcej ciekawych miejsc w programie W Polskę na Weekend. Oglądajcie nas, obserwujcie i do zobaczenia!